Wisiały na nas. Jeszcze materiał jest taki, że jak się spociliśmy, to ważył chyba, nie wiem, z dwadzieścia kilo, ale niezniszczalne.
Ale niezniszczalne.
Do, do dzisiaj, jak widać, jedynie kolor się troszeczkę sprał, a koszulka pozostała bez zmian. Jest to taka jedna z moich pamiątek. Również z tego, z tych mistrzostw mam dyplom za zajęcie czwartego miejsca. Tutaj na tym dyplomie nie ma napisane, ale również na tych mistrzostwach zostałem wybrany najlepiej zagrywającym zawodnikiem na świecie w kategorii kadetów. Także było to dla mnie bardzo duże wyróżnienie, mimo że zajęliśmy czwarte miejsce, stałem na najwyższym podium jako ten zawodnik, który był wyróżniony. Także to jest taka bardzo miła pamiątka. Rok później graliśmy mistrzostwa, choć nawet w tym samym roku, tak, w tym samym roku graliśmy Mistrzostwa Europy, gdzie zdobyliśmy brązowy medal Mistrzostw Europy. Również mam certyfikat, że uczestniczyłem w tych mistrzostwach. A wszystko zaczęło się, że tak powiem, od takiego... Um, dawniej to się nazywało Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w Sportach Halowych. Wtedy, z racji tego, że ja grałem w Gliniku Gorlice, taka mała, ma, mały zespół, myśmy mieli, grali tylko w trzeciej lidze. Nasz zespół nie, nie zakwalifikował się do, do tego e, turnieju niestety, bo, bo tak, tak bywa czasami. I z-, grałem jako K S Hutnik Kraków. Zostałem wypożyczony do Hutnika i zajęliśmy piąte miejsce w Ogólnopolskiej Olimpiadzie, Olimpiadzie Młodzieży. I w tym czasie, to był dziewięćdziesiąty szósty rok, dzięki w sumie temu, tej olimpiadzie zostałem zauważony i zostałem właśnie powołany do kadry, najpierw makroregionu, później kadry Polski i później jak powstała szkoła, to oczywiście również przeniosłem się tutaj do Rzeszowa. Trzy lata spędziłem w szkole mistrzostwa sportowego. No, był to okres, <laughs> bardzo, bardzo dużo trenowaliśmy, uczyliśmy się. No, chyba najcięższy w moim życiu, bo, bo naprawdę wtedy mieliśmy tak, że jak kończyliśmy szkołę, jechaliśmy na, na kadrę do, do reprezentacji i przez całe wakacje praktycznie trenowaliśmy tam, także wolnego. Wiem, że było tak, że przez pięć lat nie miałem w ogóle wakacji, także cały czas byłem w treningu, w treningu, w treningu i, i ten okres uważam, że był najcięższy, jeśli chodzi o moje e, trenowanie i granie.